Cześć, witajcie. Dzisiaj niedziela, a jak niedziela, dwudziesty szósty październik, to oczywiście musiałem się wybrać na rower. A jak rower, no to wiadomo, oczywiście na grzyby. Dzisiaj raczej niezbyt długo, chociaż wczoraj też miałem być niezbyt długo, a wyszło świetne grzybobranie, pełny kosz, głównie podgrzybków, trochę maślaków, prawdziwków i kozaków, ale najwięcej podgrzybków. No i dzisiaj również wybrałem się na podgrzybki, zobaczyć, jak to tutaj wygląda i rozpocząłem swoje dzisiejsze grzybobranie pierwszym już podgrzybkiem. Zobaczcie, tutaj jest podgrzybeczek, jaki ładny. Tak się zaczyna dzisiaj. Dzisiejszy zbiór, tak go rozpoczynamy. Takim podgrzybkiem ładnym, na grubej nóżce. Świetny. Wczoraj było bardzo dobrze. Nie spodziewałem się tylu grzybów wczoraj, a jednak było dobrze. Było dużo. No i dzisiaj spodziewam się tego samego. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Jest drugi. Nogę troszeczkę ma zjedzoną, ale jest. Dwa. Dwa podgrzybki już są. Więc pierwsze dwa ze sobą zabieram i tutaj się kręcimy, rozglądamy, co to będzie. Wiadomo, preferuję dzisiaj bór sosnowy, ale jeszcze tutaj może z takiego lasu świerkowo-sosnowego coś jeszcze się wyciągnie też, zobaczymy. No i pewnie będzie tak jak ostatnio, że podgrzybki zdominują grzybobranie. Teraz taki, jestem dzisiaj też z siostrą. No i tutaj mamy drugiego podgrzybeczka. No na razie ładne, same takie świeżaczki. Super. Zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Kręcimy się, szukamy. Pogoda dzisiaj dobra, ciepło, trzynaście stopni, pochmurnie, ale naprawdę nie czuć tych trzynastu stopni, że jest niby tak. Wydaje się, że to mało, ale naprawdę jest bardzo dzisiaj ciepło. Więc teraz taki i jeszcze tamten. I zabieramy i patrzymy dalej. No teraz wam powiem, że chyba pięć jeleni tutaj przebiegło. Nie spodziewałem się ich, ale podgrzybki dalej takie piękne. Rosną ładne tutaj, nawet jeszcze i w takich lasach. Do boru na pewno coś za-, zaglądnę, ale wiadomo, jak rosną jeszcze tutaj, to wolę zbierać tutaj, bo grzybiarzy tutaj niezbyt dużo.
Więc wolę tutaj. A podgrzybki też jak najbardziej ładne. O, proszę, jest. Taki podgrzybeczek teraz. Kolejny. Tutaj moja siostra ma kolejnego. No się pokazały tutaj te podgrzybki. Rosną. O, zobaczcie, jaki bardzo ładny. I tu jeszcze widzę, że rośnie jeszcze jeden podgrzybeczek. Trochę podjedzony, ale będzie ok. Rosną tutaj podgrzybeczki w tym lesie. No na razie same podgrzybeczki dzisiaj. Nie nastawiam się na żadnego prawdziwka. Kozaka to już tym bardziej nie. Ale podgrzybki, maślaki, zobaczymy. Teraz taki. I się tu jeszcze rozglądamy. Podgrzybki małe, świeże, ale też i takie też muszę pokazać oczywiście, więc wam tego teraz pokazuję. Taki starszy, wygięty, ale też się takie mogą trafiać. No na razie większość same takie świeżynki, ale z takimi też będę miał już do czynienia. A teraz takiego zabieram. Ładny podgrzybeczek. Jest kolejny. I się tutaj jeszcze rozglądamy. A jak mówiłem, stare rosną i też wam pokazywałem, ale no takiego podgrzybka, o, jaki piękny, to jest taki borowik <laughs> praktycznie. <laughs> Ładny, gruba noga. Prześliczny jest ten podgrzybeczek. Takich jest teraz najwięcej, takich ładnych, świeżych, tylko że w borach sosnowych, a ja tutaj na razie taki las sosnowo-świerkowy, ale jak tutaj, tak jak mówię, tutaj nie ma grzybiarzy, nikt tu już nie szuka, a ja z takiego zbieram też, bo są, bo są. Faktycznie tutaj powiem wam szczerze, że na tej miejscówce to tak zazwyczaj do połowy października rosły podgrzybki, a dzisiaj już mamy dwudziesty szósty i dalej rosną, więc jak są, to korzystam. Teraz taki bardzo ładny i zabieramy go. Ląduje w plecaczku. Dzisiaj oczywiście nie ma koszyka, bo rowerek, więc koszyka nie mam. Słuchajcie, trochę zaczęło padać, więc tym bardziej nie wiem, ile ja tutaj będę. Ale podgrzybki na razie bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tutaj jeszcze jeden, o, zobaczcie. Cyk. Podgrzybeczek. I tutaj takie dwa. I idziemy, idziemy. Jeszcze trochę i moja siostra też tu ma kolejnego. Bardzo ładny podgrzybeczek, więc są teraz już trzy podgrzybki. No i co? I trochę się rozpadało. Z tej miejscówki powoli wychodzę.
Bo tutaj co się dało, to trochę pozbierałem, trochę jest, ale trzeba też popatrzeć gdzie indziej, więc teraz takie trzy i rozglądamy się jeszcze chwilę. O, już troszkę ustał ten deszcz znowu. Dziwna taka mrzawka trochę, ale teraz takie zabieram. Znowu jakby ustało, chyba że to przez to, że pod świerki wszedłem, ale nie chce mi ta miejscówka wypuścić. Teraz taki wygięty trochę. One tu strasznie przez ślimaki są tak delikatnie może podjadane, ale są. I zdrowotność też jest tutaj różna. No, większość grzybów jest zdrowych, ale trafiają się też robaczywe. Różnie to tutaj jest. Z tych bor borowiczków, no to wiadomo jak to jest. Borowiczki, no to lubią być robaczywe, ale podgrzybki rzadziej, a tutaj się jednak trafiają. No i jest borowik. Ale nie szlachetny, a ceglastopory. O, jest prawdziweczek. No może nie prawdziweczek, ale ceglaczek jest taki. A wczoraj były trzy. No dzisiaj na razie jeden. Ale no coś zauważyłem, że się chyba zaczynają te ceglaczki pokazywać. Późno jest. Albo po prostu może dawniej się tak nie zwracałem na nich uwagi. No nie, bo też jak są, to ja zawsze zbieram ceglaki, więc to nie o to chodzi. Ale teraz taki ceglak jest. No ale chyba jeden na grzybobranie to się chociaż musiał trafić. Co to za grzybobranie bez prawdziwka? To jeszcze w październiku. Jest. Jest borowik. Pewnie dzisiaj jedyny. Ale jest borowiczek. No wczoraj było trochę ładnych. Wiadomo, wczoraj no to lasy jeszcze bardziej liściaste. Dzisiaj niby bardziej iglaste, ale tu trochę dębów, no to i prawdziwek też się pojawił. Ciekawe, czy będzie zdrowy. No już trochę spory rozmiarów, ale, ale jest taki borowiczek, no cieszy, cieszy prawdziweczek. No bo jednak bez paździ-, bez prawdziwka w październiku na grzybobraniu, no to faktycznie chociaż jeden musiał się pojawić i się pojawił, więc taki prawdziweczek, wcześniej ceglaczek w przerywniku zbierania podgrzybków.
Jest. Zmiana miejscówki, tutaj trochę widzę przeszperane. A akurat tutaj widzę, że się jakieś, jakoś świeżo podgrzybki nie pojawiają, bo też to jeszcze nie jest ten taki docelowy bór sosnowy, wiadomo. Ale teraz taki malutki podgrzybeczek mamy. Jest. I się tutaj kręcimy. No podgrzybków już trochę dzisiaj jest. Ale zobaczymy. Prawdziwek też wpadł, więc z tego się też cieszę. No i co? I rozglądamy się dalej. No i słuchajcie, podgrzybki. Podgrzybki są kolejne. Raz, ale on długo tutaj, długa noga no się trochę urwała, bo przez ślimaka musi być zjedzony oczywiście. No to mamy jeden. Jest drugi podgrzybeczek. O, ten ładny. I tu jeszcze taki. On ten z daleka przez chwilę myślałem, że to może być nawet i prawdziwek, ale nie, to jest podgrzybeczek. Taki. O, jest, wyskoczył. Ech, troszkę podgryziony. No i niestety nóżka przez ślimaka zjedzona, więc taki podgrzybek jest, ale się urwał. No i kręcimy się tu jeszcze, jeszcze chwilę. Rozglądamy się tu. No i teraz już bardziej taki typowo sosnowy las. I o, i jest podgrzybeczek. Taki teraz, o, ślimaczek musi być. Musi być, strasznie są zjedzone. Ale jest podgrzybeczek. Ten też nóżkę ma troszkę zjedzoną przez ślimaka. Ona nie jest nawet robaczywa, tylko zjedzona przez ślimaka. Ale taki teraz podgrzybek jest. I jeszcze się tu kręcę, chociaż już za niedługo. Za niedługo wracam, ale jeszcze. Jeszcze coś poszukamy. Na pewno coś jeszcze się trafi. Zobaczymy. Teraz taki podgrzybeczek. No i to już mogę powiedzieć, że dzisiejsze grzybobranie zostało zdominowane przez jeden gatunek grzyba. Oczywiście mam na myśli podgrzybka brunatnego. Zobaczcie, jak one tutaj pięknie rosną. Podgrzybeczki jest. Taki gruba noga. Ładny. Ładne tutaj. Świeżutkie same. Tutaj o starszego będzie ciężko, bo grzybiarzy tutaj jest pełno i, i raczej większy okaz szybko zostałby zauważony. Ale teraz takie dwa zabieramy. No bór sosnowy to jest najlepsze miejsce na grzyby.
Ewidentnie tutaj. Mówiłem to już jeszcze dużo razy to powiem, bo tutaj podgrzybki rosną sobie naprawdę bardzo ładnie. Takie dwa. Moja siostra też ma swoje trzy okazy. Jest raz, o ten. No ten wam powiem, że siedzi. O, jest podgrzybek. Przepiękny. Tu jeszcze jeden. Jest podgrzybeczek. I tam jeszcze jeden podgrzybeczek. Ale ładnie. Tutaj te podgrzybeczki śliczne. Zobaczcie. Takie pięć. Teraz zabieram i patrzę, bo naprawdę one tutaj sobie rosną ładnie. No tutaj podgrzybki młode się cały czas pojawiają, ale szykuje się wysyp, bo jest naprawdę mokro. Prognozy są dobre, jest ciepło. Mimo tej wycinki, którą wam już tutaj ostatnio pokazywałem, tych grzybów jest naprawdę sporo. I to same podgrzybki. Z początkiem wysypu jesiennego czasami się tutaj trafiają prawdziwki, ale teraz już raczej ciężko spotkać tutaj prawdziwka. Ale podgrzybki tutaj rosną, dopóki nie przyjdą większe jakieś mrozy albo śnieg, jak to było w tamtym roku. I dwa lata temu zresztą też, więc teraz takie dwa i szukamy dalej. I taki schowany teraz podgrzybek jest tutaj, rosną one naprawdę w dużej ilości, te podgrzybki. Jest taki podgrzybeczek, całkiem spory, ale schowany. Nawet już jeżeli chodzi o ilość grzybiarzy, już nie ma takiej tragedii. Z tygodnia na tydzień widzę, że już, już jeżeli chodzi o grzybiarzy, to jest tendencja raczej spadkowa o ilość grzybiarzy. Teraz tylko tacy, najwytr-, tacy najbardziej wytrwali jeszcze zbierają. A tak to, to już coraz więcej grzybów jest dla mnie. I teraz taki podgrzybeczek zabieram. Teraz jeszcze przepiękny podgrzybek się trafił, już powoli stąd wychodzę. O, ale ten ładny podgrzybeczek. Są, pokazuje się teraz, nawet wyszło słoneczko w tym pięknym sosnowym lesie. A podgrzybków tutaj jest sporo. Sporo dzisiaj znowu bardzo udane grzybobranie, ale jeszcze się tu rozglądamy. No i znowu dzisiaj wpadło tych podgrzybków sporo. Teraz taki pyk. Jest. Jest podgrzybeczek. Tutaj jego młodszy brat. Cyk, jest. I teraz takie dwa znowu zabieram.
I są, i są. No i się tutaj jeszcze, jeszcze się kręcę, ale chyba, chyba to już będzie tyle. Ale zobaczymy. Podgrzybki mnie nie wypuszczą do domu. Raz. O proszę. I tu, o jaki ładny. Jaki śliczny podgrzybeczek. I tu dwa. Więc teraz jeszcze takie dwa. Zabieram. Są, ale ładne te podgrzybeczki, naprawdę. Uwielbiam je tutaj. Więc zabieram kolejne. I tak jeszcze schowany, no nie wypuszczają mnie te podgrzybki z tego lasu. No jest ich dzisiaj całkiem sporo, ale też sporo odpada ze względu na ślimaki w tym lesie, a tam wcześniej, w tych wcześniejszych miejscach na robaki. No ale mimo wszystko są. Teraz taki jest. I no i myślę, że to już ostatni, chociaż no kto wie. Kto... A nie, jeszcze jest drugi. No właśnie. Jeszcze drugi podgrzybeczek. I w taki sposób jeszcze dwa teraz. Znowu dwa. One tak dwójkami, trójkami te podgrzybki zazwyczaj rosną dzisiaj. Fajnie, ale chyba już powoli będę z tego lasu wychodzić. No podgrzybki. Nie wiem, co tu się dzieje. Tyle jest ich tutaj. Ponieważ już mówiłem, że wychodzę, a one tu jeszcze, jeszcze są i moja siostra też ma. Teraz nawet się trafiły takie troszkę większe. Jest takie dwa. I tu jeszcze trzeci podgrzybeczek. O, te podgrzybeczki tutaj akurat uwielbiam. Więc teraz jeszcze takie trzy. Jeszcze trzy podgrzybki. No, cały czas wpadają te podgrzybeczki takie. O, raz, dwa i trzy takie. Teraz takie nawet te lekko czerwonawe odcienie tak z daleka. Ciekawie to wygląda. Ale podgrzybki tutaj w tym lesie są super. Takie trzy. No i już nic nie mówię, bo jeszcze różnie może być. I przy samych rowerach już kończy się dzisiejsze grzybobranie, ale jeszcze, jeszcze tutaj przy samiutkich rowerach podgrzybki. Raz. Ach, ten się tutaj ledwo trzyma. Troszkę łamany jest, no to przez ślimaki. I tu jeszcze moja siostra ma drugiego, więc tutaj już na sam, można powiedzieć, już przy samiutkich tutaj rowerach jeszcze, jeszcze takie dwa podgrzybki teraz.
No i przyszedł czas już na podsumowanie dzisiejszego grzybobrania. No, przede wszystkim trzeba to przyznać, wysyp jest podgrzybków, ich jest naprawdę sporo. Jeszcze jest przezbierane mocno, ale już widać, że jest coraz mniej grzybiarzy z tygodnia na tydzień. Dzisiaj nie spotkałem zbyt wielu, widziałem tutaj wczoraj więcej na parkingach w tej okolicy, ale dzisiaj nawet nie, więc, więc całkiem dobrze. No podgrzybków jest wysyp, prawdziwek jeden się trafił, ale tak to same podgrzybki, maślaki dzisiaj nie za bardzo się za nimi oglądałem, wiadomo, jak są podgrzybki, no to wolę podgrzybki niż maślaki. Wczoraj było trochę więcej maślaków, dzisiaj się nie rozglądałem. Jeden maślak pstry, to mogę powiedzieć tylko, a tak to głównie, głównie podgrzybki. Jest wysyp, więc dzisiaj, dzisiejszy wypad i wczorajszy weekend bardzo ogólnie udany, ale przede wszystkim pod znakiem podgrzybków. Też byłem dzisiaj i wczoraj z siostrą, więc też może i za często na filmach nie ma, ale czasami oczywiście ją do lasu zabieram. Tutaj jak widzieliście już rowery staliśmy i no i tak do, zakończyliśmy dzisiejsze grzybobranie samymi praktycznie podgrzybkami. Jeszcze ceglaczek był, to też warto odnotować, bo u mnie to rzadkość. No generalnie znowu grzybobranie bardzo udane i oby. No jeszcze myślę, że za tydzień powinny się już poja- zacząć pojawiać gąski. Zielonki szare, myślę, że już się powinny zacząć pojawiać, to też na pewno będę je pokazywał, jak będą. Tam z tyłu widzicie rowery, więc też już kończę. Wysyp podgrzybków jest, prawdziwki, no to już powoli, powoli zbliża się to do końca. Kozaków dzisiaj żadnych, maślaków, no to pstry jeden, a tak to, tak to się nie oglądałem za bardzo. I na dzisiaj to tyle, żegnam się, pozdrawiamy was z siostrą, trzymajcie się, hej.